Witam chyba w pierwszym w Polsce podcaście poświęconym przedłużaniu włosów. Nazywam się Ewa Owsiany i prowadzę w Bielsku Białej salon bbXtend, w którym właśnie zajmuję się przedłużaniem włosów. Dlaczego zdecydowałam się nagrać podcast? To chyba głównie dlatego, że z racji wykształcenia, a jestem z zawodu nauczycielem, mam taką misję nauczania, edukowania i wskazywania drogi ludziom. Jednocześnie chciałabym odczarować całą branżę przedłużania włosów, bo niestety cieszy się ona dość złą sławą, bo chyba większości z nas, mnie jakiś czas temu również, kojarzyło się to z tandetnymi doczepami, które noszone są przez stereotypowe dziewczyny, które chyba teraz każdy z nas ma przed oczami. Więc w tym podcaście chciałabym Wam wyjaśnić pewne rzeczy, opowiadać o rzeczach, które ciężko jest znaleźć w internecie, może jakieś ciekawostki. Jednocześnie chciałabym, żebyście same podawały mi przykłady, pomysły na kolejne odcinki, może jakieś pytania, na które bym miała odpowiadać. To już zobaczymy z czasem, jak to wszystko będzie się rozwijać. Dzisiejszy temat będzie poświęcony metodom dostępnym na rynku, jakimi można przedłużać włosy, bo wiem, że macie w głowach kompletny mętlik, bo Was o to już pytałam wcześniej na naszym Instagramie, na który Was, te osoby, które jeszcze nie były, zapraszam, bbXtend. Więc wiem, że macie straszną plątaninę myśli na ten temat. Nie dziwię się, bo brak takiego usystematyzowania gdzieś w internecie ciężko znaleźć tak naprawdę rzetelne informacje oraz takie jasne rozgraniczenie, co jest czym, więc tutaj chciałabym Wam to wszystko wyjaśnić. Więc zaczniemy od kilku właściwie głównych podziałów, bo metody tak naprawdę są przeróżne i ciężko zrobić jeden główny podział. Więc zrobiłam takie cztery, które gdzieś Wam powinny troszeczkę tą już poukładać. Więc pierwszy podział, który sobie wymyśliłam, jest ze względu na trwałość metody, czyli są to metody trwałe i tymczasowe. Tu jak można się domyślić, są to metody, które się trzymają włosów mocniej lub słabiej, czyli takie, które możemy sobie ściągnąć, na przykład takie noszone przy okazji, typu metoda clip-in, którą możemy sobie zapiąć na włosach i wieczorem na przykład ściągnąć, oraz trwałe, czyli takie, które wymagają już większego przedsięwzięcia, aby to pozdejmować i które są z założenia, <laughs> podwójne znaczenie, do noszenia przez dłuższy okres czasu, czyli mocniej są związane z naszymi włosami. Drugi podział tutaj wymyśliłam ze względu na problem, który ma dana osoba, Są to metody dla osób z ubytkami w owłosieniu skóry głowy, czyli dla osób typu łysienie plackowate, jakieś łysienia wrodzone, łysienie androgenowe, takie bardzo poważne, oraz uzupełnienie pełnego owłosienia, czyli takie standardowe, jak jeśli ktoś ma po prostu delikatnie rzadsze włosy, czy słabsze, bardziej połamane, zniszczone, ale skóra głowy jest cała owłosiona, czyli nie ma tak zwanych łysych placków. Drugi podział, trzeci, przepraszam, podział, który tu jest, to jest ze względu na specyfikę łączeń, tak bym to nazwała. Są to metody na ciepło i na zimno. To jak można się domyślić, jedne metody są, grupa metod będzie instalowana z użyciem ciepła, druga bez niego. O tym będziemy oczywiście za chwilkę mówić. I jeszcze dodałam kolejny podział, który jest tak jakby pod podziałem, podgrupą dla metod klejonych, czyli metod na ciepło. Jest to, na pewno słyszałyście, jeśli się interesowałyście już tą kwestią, jest to podział ze względu na wielkość łączeń, czyli są teraz bardzo modne jakieś mini bonds, mikro, nano, to już tutaj nazewnictwo jest bardzo różne, czyli im mniejsze łączenia, czy chodzi o te im najmniejsze, tak? Więc teraz chciałabym się skupić już na tych metodach na ciepło i na zimno tak naprawdę, bo to najbardziej dotyczy mnie i tak mi się wydaje, że przede wszystkim również Was, albo i nie, w każdym <laughs> razie od tego chciałabym zacząć. Więc metody na zimno, czyli tak zwane metody zimne, nazywane też cold fusion, są to metody, które do zainstalowania przeróżnych pasemek różnych, tak, bo to są różne, różne rzeczy, które można przygotować. Nie trzeba używać ciepła, wręcz nie używa się go, tak. Są to metody tak zwane metalowe, czyli wszelkiego rodzaju tulejki, ringi, easy loop, tak samo ringi nano, mikro z silikonem, tu już są, tu nie ma znaczenia, to wszystko są metody zimne, metalowe. Metoda kanapkowa, zwana także taśmami, czyli to są typu Hertog, takie pasma włosów klejone na takiej specjalnej taśmie dwustronnej. Metoda Ice Extension, która właściwie jak dla mnie jest na pograniczu metody ciepłej i zimnej, a z tego powodu, że taką najbardziej popularnym sposobem ściągania tych włosów założonych tą metodą jest ogrzewanie ich najczęściej prostownicą. Więc dla mnie to taka metoda pomiędzy, powiedziałabym, że jest taka letnia, <laughs> nie zimna. Nazywana jest również też gel bond, czyli od żelu, żelowe łączenia. To już zależy, kto to jak oczywiście nazywa.
Mamy też metody szyte, czyli przyszywanie włosów w przeróżne sposoby. Tak naprawdę są to metody, które były dedykowane dla Afroamerykanek, dla ludzi, dla kobiet, najczęściej kobiet, tak, z ciemną skórą, ponieważ mają zupełnie inne włosy, dużo mocniejsze, są dużo bardziej gęste i te włosy są dużo więcej w stanie znieść, więc od razu już na wstępie odradzam metody, w których się przyszywa włosy, na pewno na dłuższy okres noszenia, może na jakiś krótszy czas będą w porządku. Tutaj do tego można dodać afroloki, ponieważ afroloki są również przyszywane, przeciągane przez warkocze, które są zrobione ściśle na całej głowie. Metoda weft to są pasy włosów szyte, które są przyczepiane do włosów naszych. W przeróżny sposób mogą być klejone takim klejem jak przy Ice Extension, mogą być przyszywane, mogą również być przyczepiane na tulejkach. Do tego dochodzi do tej grupy metod zimnych również metoda japońska, czyli warkoczykowa. Polega ona na przyczepianiu włosów małym warkoczykiem od skóry głowy. Jest to zamiast tulejek czy zamiast kleju taki sposób łączenia z własnymi włosami. Tu bym również dodała peruki na siatce, jednak peruka to może też być dla tych osób z ubytkami, jednak peruki na siatce są to takie specyficzne peruki. Można je porównać, jakbym chciała Wam wytłumaczyć, wyobraźcie sobie siatkę, w której są sprzedawane pomarańcze albo cytryny. Jest to coś bardzo podobnego, z nieco innego materiału oczywiście niż ta siatka na owoce. I do tej siatki poprzywiązywane są włosy, oczywiście jest bardzo, bardzo dużo. Taka siatka z włosami jest zakładana na głowę, szydełkiem przeciąga się własne włosy, a siatkę na różne sposoby mocuje się do własnych włosów. Jest to kompletnie niewidoczne i naprawdę świetna metoda do uzupełnienia braków, również jeśli ktoś ma prześwity. Z tym, że w perukach jest dość duży problem, jeśli chodzi o ocenę, bo nie jest to jednorazowy wydatek. Powiedzmy, zakładamy, że taka peruka kosztuje w okolicach gdzieś 7 do 15-18 tysięcy, oczywiście w zależności od długości i rodzaju włosów, które są użyte. Jednak nie jest to wydatek jednorazowy, ponieważ takie peruki, jak wszystkie inne, one się z czasem psują, włosy się z nich wyczesują i należy je naprawiać, więc tak naprawdę wypadałoby mieć dwie peruki i na zmianę wysyłać, w sensie nosimy jedną, druga jest wysyłana do naprawy, więc jest to wydatek naprawdę duży oraz same naprawy też pewnie są bardzo kosztowne.
Nie powiedziałam tutaj bliżej nic o metodach metalowych, więc wrócę tutaj. Tulejki i ringi są to metody, które polegają na założeniu na włosy takiego małego pierścionka, tak to możemy przyrównać, pierścionek metalowy z bardzo elastycznego metalu. Zakłada się go na pasemko wybranych włosów z głowy, w to wkłada się pasemko włosów, które będziemy doczepiać i zaciska się to kleszczami wszystko razem. W zależności od tego, czy jest to tulejka, czy jest to ring, jest specyficzny rodzaj zamknięcia, zgniecenia tego, który się tam stosuje. Ta metoda niestety ma dość duży minus, ponieważ ucina ona włosy, które są zgniatane właśnie pod tym łączeniem. I niezależnie, no owszem, są tulejki czy ringi z silikonem w środku, jednak ma on to do siebie, że przy zgnieceniu wychodzi taką jakby bułą na zewnątrz. Jest to bardzo nieestetyczne i dość mocno tam powoduje plątanie się włosów. Także niestety jest to metoda, która ma dość sporo minusów. Tutaj mamy metody na zimno omówione. Kolejne metody to metody na ciepło, czyli tak zwane metody ciepłe, nazywane cold, nie cold fusion, ale oczywiście hot fusion. Czyli mamy tutaj wszystkie keratyny. Zacznijmy od keratyny takiej używanej od bardzo dawna, chyba sprzed 20 lat, czyli w okolicach 2000 roku. Keratyna miękka, nazywana też miotową albo bursztynową, w postaci albo takich pałek jak do pistoletu na ciepły, tak zwany ciepły klej termopotliwy, lub w granulkach. Jest to keratyna, która bardzo słabo trzyma, słabo wiąże włosy, zaczyna się kruszyć, mięknie z czasem, dosłownie przybiera taką postać żelków na głowie. Jest ją bardzo ciężko zdjąć, najczęściej wypadałoby używać tak naprawdę acetonu, który jak wiadomo jest dość szkodliwy, niezdrowy, a dla alergików i osób z wrażliwą skórą głowy no jest to dość duży problem. I podczas ściągania tej metody włosy są całe jakby poklejone tym miodem, znaczy miodem, ma się wrażenie, że one są w miodzie. Są takie sztywne i posklejane. Więc to jest jeden rodzaj keratyny, który jest bardzo, bardzo już, nie, no powinien być już nieużywany tak naprawdę. Potem mamy keratynę włoską, tak zwaną keratynę twardą, to jest wszystko to samo, nazywaną też kerawoskiem lub żywicą. Kiedyś jeszcze dawno temu myślałam, że ten kerawosk, <laughs> ciężkie słowo, i żywica to jest inna nazwa na kerawaks, na którym my właśnie pracujemy w naszym salonie. Jednak nie. Kerawosk to jest inna nazwa na keratynę włoską twardą. Jest to keratyna innego rodzaju, dużo lepsza niż keratyna miękka, czyli miodowa. Jednak nie jest tak mocna jak kerawaks, który pozwala na robienie jeszcze mniejszych łączeń, więc tu już przechodzimy na kerawaks.
Jest on dużo lepszym łącznikiem, jednak dużo bardziej wymagającym, dużo szybciej stygnie, gdy się go nakłada, więc musi być zastosowany specjalny rodzaj techniki, specjalna technika zgrzewania tych włosów, odpowiednia zgrzewarka z odpowiednią temperaturą, ponieważ topnieje on w wyższej temperaturze niż keratyna, przez co jednocześnie jest bardziej odporny na działanie czynników zewnętrznych. A dzięki temu, że jest mocniejszy, łączenia, które możemy dzięki niemu zrobić, oczywiście przy odpowiedniej technice i wiedzy, są nawet 3 razy mniejsze niż keratynowe. No bywa, że i więcej, jeśli ktoś z tej keratyny zrobi jakieś olbrzymie twory. Kolejną metodą z użyciem ciepła jest metoda na tak zwane tulejki termokurczliwe, inaczej nazywane shrinkers, od angielskiego kurczyć się właśnie. Nie wiem, na ile jesteście w tematach technicznych, ale istnieją takie rurki plastikowe, właśnie termokurczliwe, do kabli. To się tym zastępuje ubytki w izolacji, na przykład gdy kabel jest, no nieważne. <laughs> W każdym razie to jest praktycznie ten sam materiał. Nakłada się to na włosy na takiej samej zasadzie jak przy tych metalowych metodach. Wkładamy do środka również to pasemko, zgrzewarką się to zgrzewa, by to się wszystko razem skurczyło. Jest to metoda bardzo zawodna, ponieważ bardzo słabo trzyma te włosy i z doświadczenia wiem, że bardzo szybko się te włosy z tego wysuwają i niestety wszystko się rozpada. W metodach ciepłych jest też metoda Raccoon. Jest to opatentowana, o ile się nie mylę, metoda właśnie tej firmy o tej samej nazwie. Polega ona na nakładaniu na włosy przy pomocy takiego samego pistoletu jak przy pomocy keratyny miękkiej, tego kleju w specjalnym składzie i niestety również z doświadczenia wiem, że te łączenia nie są zbyt wygodne do noszenia. Chodzą po świecie przeróżne plotki, że ta metoda jest bardzo ciężka do ściągania. Ja się jeszcze nie spotkałam w swojej karierze z tą metodą do ściągania, więc ciężko mi jest tu na ten temat coś powiedzieć. Jednak przypuszczam, że coś w tych plotkach może być prawdy. Jednocześnie może być też tak, że ktoś pracował na metodzie keratynie miękkiej, a powiedział, że to była metoda Raccoon i skąd to się wzięło, więc ciężko powiedzieć. Jeśli chodzi o keratynę oraz Kerawax, możemy tutaj jeszcze rozgraniczyć na maszyny, czy przyrządy, którymi będziemy rozpuszczać dany preparat. Na pewno słyszeliście o ultradźwiękach, o metodzie laserowej, infralight, infrared. Tak naprawdę według mnie nie ma takiej dużej różnicy między tymi metodami, pomiędzy nimi a zgrzewarką, ponieważ